I już siemanko, z tej strony Saimon, witam, znaczy nie, Robak Saimon i witam was w kolejnym odcinku z Roblox na moim kanale i jestem takim robaczkiem, który robi taniec i to jest jakby Worm Haze to się nazywa. No i tu na pewno znacie slither io. No jakby no to jest to samo. Tylko że 3D mogę powiedzieć. Co to jest? Ja myślę, co? Pomyśl Rebirta? 17 czegoś. I tam widzę, że jest PvP. Pójdziemy może potem. Jest! Speed, speed! Jestem szybki. <laughs> Co to jest? Co to jest za gra? Brylant. A nie, ja myślałem, że będę jak mama, mama, mama. Kwak, kwak, kwak. Okej. Pączek, pączek. W ogóle znaczy wczoraj był tłusty czwartek. I co, jak wam poszło w to mieście? Zjedliście donaty czy pączki po prostu, bo ja jadłem donaty i pączki. I widzę, że jakaś... Ja muszę zebrać tam parę rzeczówek i będę... Pójdziemy sobie na <laughs> PvP. Zobaczyć, co tam chodzi. Nie wiem, po co jest ten speed. Mogę skakać? Okej. 400 co? Nie mogę, o nie. Smutne. To jest smutne. O. Aha, i ja muszę mieć 17 tego len długości i będę mógł sobie pójść na PvP. Znaczy, żeby mieć rebirta. Okej. Okay. Co? Jestem długi. <laughs> Są ludzie. Okej. Pączek, pączek, pączek. Pączek, czyli to, co glizdy lubią <laughs> najbardziej. Nie. Ja wolę hamburgery. Im tłustsze, tym lepsze. Nie. Czekajcie, mogę się tak... O kurde. Mogę się owinąć. To jest straszna gra. Zapewniam. Jakie malutki.
Tu, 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 tu. Okej, jeszcze parę rzeczówek i powinienem mieć za chwilę. Jabłuszek. Jabłuszko, jabłuszko. Jest i 16 jabłuszek muszę. Jabłuszko, jabłuszko, zjeść jabłuszko. Dobra, daj swina. Jak słyszycie, to w tle to piesek. Czekajcie. O, ten mój piesek. Napiszcie hashtag pies, to przypnę wam serduszko. Och. To pamiętajcie to sobie. Będziecie mogli mieć serduszko. To była przygoda. Mogę tam znowu... Nie, to trzeba mieć 1000 chyba czegoś. Dobra. Nudzi mi się, chcę mieć już rebirth. Pójść na Mount Food. Sam nie wiem, co to jest, ale dobra. Ale szkoda, że tu się nie zbiera owoców, tylko jabłuszka. Nie wiem, co się... Skiny? Dam sobie czerwonego. Jestem czerwony! Czerwony jestem. Jestem piękny teraz. Winąłem ją jakby. Jabłuszko! Jeść, jeść, jeść. Jest. Jeszcze 3 i będę mógł mieć rebirth, czyli innym słowem odrodzenie. Znaczy, i wtedy mam chyba wszystko razy 2. Widzę, że jak skaczę, to szybciej się poruszam. Jabłuszko, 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 zjeść jabłuszko, bo ja chcę jabłuszko. Okej. Okay. Co to jest? Super rebirth za 36 rebirth. Kurde, co się stało?
Będziecie, bo ja chcę chyba... <laughs> Nie mam rebirta. Czekaj. Czy ja właśnie Co? Ej, teraz... Co? Ja nie rozumiem już tej gry. To wszystko! Czy ja się pomyliłam? No, to wszystko. To są jabłuszka. Aha. Ale byłem głupi. Czy sobie coś kupiłem? Chyba nie. Okej! Już za niedługo. Tak! Tak! Coś jeszcze? Jest, mogę rebirta. Razy 2 full plus 10 brylantów. Minus. No i super straciłem. <laughs> Ale mogę pójść na moc stwora. Chcę zobaczyć. Znów mi pisze? Czy co? O. To jest nieskończoność jedzenia. Idę na górę Boga. <laughs> No te żarty to nie jest góra Boga. To jest na żarty, okej? To czy nawet chyba, nie wiem, czy w ogóle góra Boga istnieje, to wymyśliłem, okej? Proszę nie wnikajcie. Tun, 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 tun. Nie, jak kupiłem sobie tego robię, to ja jestem kingiem jakimś. Wszystko zjadam, albo po prostu to jest taka mapa. Nie wiem, ale już mam 13! Ale się bije już. Okej, nagrywam kolejny odcinek już chyba. Okej. Hop, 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 hop i hop. Okej, tu mam dużo. O nie, nie chcę spaść! Moje ciało jest zbyt leniwe, by skakać. No nie żartuję. Znaczy... O nie! Pomocy! Nie pomocy! Idź, ale pomóż! Pomocy! Jest! O! Ale poleciałem. Jedzenie. Hop. Dobra, się znowu. Tu widzę, że jest nawet dużo jedzenia w miarę. Okej. Hop, hop, 16. Potrzebuję 24.
Hamburger, hamburger i więcej jedzenia. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Ale dużo donut daje, 10. Hop, hop. Staram się pójść jak... Ej, zostaw mnie, gościu. No co? Tu... Jaki gość długi, ja cię kręcę. Tu my mamy... No daj jabłuszko. Aha, jedno jabłuszko to jest jakby jedno, czyli że... Jak dużo, jak dużo. Niam, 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 niam. Hamburger. Niam, niam, niam. Wszystko zjem, co się da. Nawet zjem zgniłe jedzenie, bo ja chcę rosnąć. Znaczy nie rosnąć, tylko chcę być jak najbardziej dłuższy. Hop, hop, hop. Jeszcze nie tak mało. Znaczy nie tak dużo. Pomyliłem się. To jest normalne. O, nie, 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 pomoc! Jaki w ogóle jestem długi, ja zauważyłem. Okej. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Hop i mogę rebirta. Teraz mam razy 3 food plus 20 brylantów. Okej. Zobaczymy, czy rzeczywiście razy 3. 12. Kaska. Za każdym razem zostaje kolejny level. To jest straszne. Że jestem taki mocny. Okej. Ile ktoś ma rebirta? 15 ktoś ma. O, wyobraźcie sobie, jak macie 15. Albo 17, 21. Mi? Dobra, mam jednego. Hop, hop. Dobra, to jest taka wyspa z Sonika normalnie, bo takie bloki to są z Minecrafta. Hop. Nie mogę tam skoczyć. Mocy. Zablokowałem się! Ej, ludzie! Okej. Hop, hop. Hop. Okej, i tu skoczę.
Jest! Już 16. Ja się boję, co będę miał, jak będę miał na przykład już 5 rebirta. To się boję. Hop, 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 hop. Jakie to jest trudne, to jest skakanie. Ja sam sobie przeszkadzam. Okej. Jest! Dobra, dobra, jedzonko. No co się wpychasz, dziewczyno? Hop, hop. Jak to? 26 czego? A nie długość. Okej, hop, hop. Wszyscy mi zjadają. Hop, hop, ale super, hop, hop. Okej. Tak! Złapałem donata. A bo ja, pamiętacie, jak ja musiałem zdobyć 17? Och, to były takie czasy. Więc spadłem znów. Okej, hop, hop, hop. Co i skaczę. Bananek, hop, hop, bananek. Jest tyle jedzenia, ale to są tacy ludzie, że ich się nie da pokonać. Znaczy nie pokonać, tylko zniszczyć. Tylko oni, znaczy to jest po prostu tyle ludzi, że nic nie możesz zjeść. Sam się Hop. Ja ciekawe, czy to się resetuje, jak wyjdziesz na przykład z gry. To mnie interesuje. Bo jak resetuje, to ja się zezłoszczę. Muszę skoczyć. Okej. Hop, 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 hop. Donat, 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 niam, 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 donat. Okej, hop, hop i kolejny hop i hop hopem skończony. Sobie może wezmę tego hamburgera. Jaki jestem długi. Jestem w ogóle 15. To hamburger. Okej. Hop, hop, hop. Jaka szarża! Pomocy! Okej, wydostałem się jakoś. Jestem długi w ogóle. Hop, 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 hop i hop.
Hop, hop, hop i hop. I napisz... Już mogę? I 31, to myślę, że 48. Trzeci level, szósty level. Ja jem donata. Chyba. Nie zjadłem donata. Nie. Okej, tu. 16. 10. 12. Yeah! Yeah, yo, yo. Czemu ty sobie w ogóle tu ludzie nie robią rebirta? Jest dziwne. Wtedy tyle możliwości, że nie wiedzą. Się tyle ludzi zebrało, że nie wiem. Okej, donat, donat. Niam, niam, niam. Kurde, jak poleciałem. Hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Co się świeci tam? A nie. Tu jest, widzę jak ten. Zapomniałem. Ja wszystko zapominam, jak się co się nazywa. A no, winogrono. I'm King. Gościu, spadaj. I w ogóle mam brylanty i skin mogę sobie kupić. 10. Szukam czegoś za 60. 50. Ile tego jest? Dobra, to czekajcie. Taki jeden. O. Ten. Nie ten! O, ten mi się podoba. Okej, jestem piękny. I tym pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, jeśli jeszcze nie skończyliście. A ja się żegnam. Pa, pa!